Dochodzi 12. To już jest czas na spacer kolejny po Mokotowie. Służew, Służew nad Dolinką, Dolina Służewiecka. Zobaczymy, co nam się uda zobaczyć. Parę miejsc super, a parę już takich to nikt nie zobaczy, nawet ten, co ma dobre oczy. Chodźcie. Wieczorami można było tutaj uzyskać fioletowe oko pod tą szkołą. Było bardzo przyjemnie. Tu wszyscy zawsze szybciej chodzili w tym miejscu. W latach 80. i na początku 90. Dobrze, tak jak powiedziałem, po lewej stronie tym razem tych budynków nie było. Tutaj zbliżamy się do słynnej czołówki, do miejsca, w którym się montowało filmy, studia filmowe, studia telewizyjne.
No tak, Blacharska nie bez powodu, jak powiedział Wojtek, tutaj zresztą kiedyś jak mojemu dziadkowi gdzieś buchnęli samochód pod Warszawą, to znalazł się na Blacharskiej. A może nie sam samochód, bo samochód był do odebrania pod Auchan o 24:00. Natomiast no tutaj się znajdowało fanty, jak ktoś był z Mokotowa, to wiedział, gdzie szukać po prostu. Całe to osiedle było bardzo eksperymentalne, ponieważ tak jak tam mieliśmy wielką płytę, to tutaj te budynki mogą się wydawać, że one również są z wielkiej płyty, ale zupełnie nie. One były budowane na takich podstawach w kształcie litery H, stąd też między innymi te żelbetowe wsparcia balkonów. Także było to nowatorskie rozwiązanie.
Ale faktycznie było to metro, które się budowało, które znowu przyciągało dzieci. Jak się znudził klej i jazda na windzie, to dzieci wszystkie przychodziły. I oczywiście to były takie zawody już sportowe, były z tymi stróżami z budowy, bo po prostu się rzucało tą bryłami ziemi w te baraki, w których siedzieli robotnicy i te ganianki były aż do końca dnia przeważnie, a potem no, niestety do domu, gdzie czekał jeden program telewizji i dobranocka.
Już po spacerze po warszawsku z Galerią Mokotów, dzisiaj Służew, przeszliśmy blokami, a skończyliśmy nad rzeką w okolicy Kóz. Jest zielono, pięknie. Frekwencja dopisała, było super. Dziękujemy.